Na koniec tych rozgrywek brązowy medal, mały finał, finał pocieszenia. Teraz była pierwszą bramkarza Polbrasu. Piłki ustawionej dokładnie na linii bocznej. Inaczej kończy się to stratą, ale stracili również gracze Polbrasu i teraz przed szansą właśnie ta drużyna nie decydował się na strzał Arkadiusz Komraus, zagrał jeszcze, próbował, już mamy odpowiedź Tomasza Biłki po drugiej stronie, ciągle jednak 0-0. Zaczyna nam się tutaj nakręcać. Oj, prawą nogą zrobił sobie trochę miejsca do oddania, podobnie jak w środę będzie miał okazję do tego, by sprawdzać bramkarza. Przecież skutecznie przeszkadzał, że zmusił go do straty. I teraz mamy kontrę. Zuziak. Dość spokojnie rozbijają te ataki Remaxu póki co gracze Polbrasu, chociaż akurat teraz prosta strata mogła szczęścia z przedłużonego karnego spróbował tego szczęścia Patryk Świniański. Teraz mocne uderzenie z dalszej odległości. Oj, mocno uderzał Komraus z rzutu. Od autu wznawia Kamil Pietrzyk. Jest wyrównanie, bardzo ładnie obrócił się z piłką i uderzył przedłużonymi karnymi. Świniański raz się nie pomylił, drugi raz uderza lewą nogą i teraz już obronił jego uderzenie Joachim Gwieźlar. Jednak przejęli piłkę, Świniański niecelnie, to mogło skończyć się groźną kontrą, ale ciągle piłkę ma Polbrass i teraz Lejawa. 1-1, ciągle nie wiemy, kto skończy ten sezon na trzecim miejscu, choć teraz odrobinę bliżsi na pewno stają się gracze Remaxu. A to jest według regulaminu niedopuszczalne. Adrian Lejawa mocno, oj! A teraz Arkadiusz Komraus podwyższa prowadzenie Remaxu na 3-1. No nie ma meczu w tych rozgrywkach, w którym udział bierze Remax, a w którym Komraus bramki by nie strzelał. Alan Komraus mocno, ale niecelnie. Będzie uderzał Szymon Trybała. Nie, Arkadiusz Komraus, ależ po ziemi zaskoczył teraz golkipera. Ma jednak faulu, czysto zabrali piłkę przeciwnikowi piłkarze Remaxu. W tych fragmentach przy piłce Polbrasu, ale kończy się to stratą i okazją na to, by Remax przypieczętował w zasadzie swój sukces w tym meczu. I tak się dzieje, to jest mecz Szymona Trybały, kolejny gol tego zawodnika. Ależ gęste te zasieki piłkarzy Remaxu, ale teraz posunęli się do faulu. Nie, arbiter uznał, że nie było tutaj przewinienia i jest okazja na to, by zdobyć gola numer 6, ale w słupek trafił Alan Komraus.
Lejawa do Roberta Mrózka. Mrózek! No tu był faul i będziemy mieli rzut karny. Lejawa mocno! Nie miał szans na to, by skutecznie interweniować. Przed chwilą skapitulował bramkarz Remaxu. Zobaczymy, jak będzie teraz. No teraz pomogła mu poprzeczka, więc ciągle 2-5. Nie ma jednak mowy o golu numer 6 dla Remaxu. Jest za to okazja na to, by był gol numer 3 dla Polbrassu i tak właśnie się dzieje. Przepiękny był to gol Biłka. Wziął dość spory rozbieg Biłka po ziemi, ale całkiem łatwo obronił ten strzał Gieślar. Tu naprawdę były okazje do tego, by doprowadzić do remisu. Gramy dalej. Ten zegar, chciałem powiedzieć, nie zadziałał w odpowiednim momencie, ale jednak koniec meczu, a zatem brąz dla ekipy Remaxu, Polbrass tuż za pudłem.